Piękne warunki atmosferyczne dzisiaj na regatach u Morąskim Klubie Żeglarskim Keja. Gościnni zawodnicy. Rozegraliśmy chyba sześć biegów, tak? Różne były warunki, słabo i silno wiatrowe.
Dzisiaj fajne pływanie w Kei Morąg. Zapraszam wszystkich serdecznie na kolejną edycję eliminacji Mazurskiej Ligi Żeglarskiej. Dzisiaj fajne pływanie na jeziorze, warunki bardzo zmienne. Trochę wymęczeni, bo, bo biegów było dużo, ale zadowoleni. Zadowoleni z tego, że można było pływać. Warunki dopisały, bo rano nie zapowiadało się, że, żeby takie były mocne opady deszczu. Fajna zabawa na wodzie, fajne ściganie i bardzo dobra organizacja.
Warunki były arcy zmienne, od flauty po naprawdę później już jakiś taki wiaterek dosyć, dosyć ciekawy. Mam nadzieję, że inni też to potwierdzają, tak?
Potwierdzam oczywiście, mamy ogromną satysfakcję, że mogliśmy uczestniczyć.
Tak, kolejna, kolejne eliminacje naprawdę udane, natomiast chcielibyśmy podkreślić organizację na najwyższym poziomie.
Bardzo przyjazna atmosfera. Rywalizacja była przednia. Tutaj z naszymi przeciwnikami rywalizowaliśmy do ostatniego wyścigu. Było to wymagające, ale było to również przyjemne. Dlatego na pewno będę musiał to kiedyś jeszcze powtórzyć.
Przy okazji tutaj dziękuję organizatorom za to, że bardzo ładną imprezę zorganizowali. Zresztą u was zawsze fajnie Keja jest. Ja e, zapraszam serdecznie do nas, do Stowarzyszenia Biała Żagle, Chełmża, dwudziesty, dwudziesty pierwszy lipiec, jeżeli dobrze pamiętam, regaty są na naszym chełmżyńskim jeziorze.